Do you remember, Father, when I was a boy and you would beat me?
Bycie królem w średniowieczu to była ryzykowna sprawa. Oczywiście były bitwy do stoczenia i zabójcy do uniknięcia, ale prawdziwym koszmarem były choroby. Te podstępne małe paskudy nie obchodziły się ani z koronami, ani z zamkami. Potrafiły przemienić potężnego władcę w żałosny wrak w mgnieniu oka. I co najgorsze, żadna ilość złota nie mogła ich przekupić. Zacznijmy od pierwszej choroby. Trąd był tą, której królowie średniowieczni bali się najbardziej. Nie dlatego, że zabijał szybko, wręcz przeciwnie. Ten koszmar w zwolnionym tempie dawał mnóstwo czasu, by patrzeć, jak znika się kawałek po kawałku. Królewski numer znikania, za który nikt nie bił braw. Dla królów trąd był podwójną karą. Najpierw objawy fizyczne, plamy na skórze, zniekształcenia twarzy, aż po utratę palców, palców u nóg, a nawet nosa. Królowie z trądem przechodzili od sytuacji, gdzie ludzie całowali ich pierścienie, do sytuacji, gdzie wszyscy uciekali od ich obecności. Nadworny portrecista nagle miał najtrudniejszą pracę w królestwie. Czy powinienem namalować króla z nosem, czy bez? Trudna decyzja zawodowa. Gdy król wykazywał objawy trądu, szepty rozchodziły się szybciej niż sama choroba. Nadworni lekarze badali go w tajemnicy, wiedząc, że ich diagnoza mogła przewrócić królestwo. To był zawodowy wyrok. Dobra wiadomość, wasza mość, wiem, co wam dolega. Zła wiadomość, jesteście zwolniony. I ja też, bo w wielu średniowiecznych królestwach król trędowaty musiał oddać koronę. Choroby bano się tak bardzo, że fałszywe oskarżenia o trąd stały się narzędziem politycznym. W roku tysiąc dwieście dwudziestym siódmym pojawiły się plotki, że Baldwin czwarty, król Jerozolimy, chorował na trąd. Choć rzeczywiście cierpiał na tę chorobę, jego przeciwnicy wykorzystywali to, by sugerować, że Bóg go karze. Bóg najwyraźniej miał bardzo szczególny sposób przekazywania królowi wiadomości poprzez opadający nos. Trędowaci królowie stawali przed brutalnym wyborem: ukrywać swoją chorobę albo zmierzyć się z wygnaniem. Wybaczcie, nie mogę przybyć dziś na bal. Mam ogólnokrólestwowy kryzys w sypialni. Samotność za zasłoniętymi kotarami. Gdy zostali odkryci, królowie byli czasem zmuszani do życia w koloniach trędowatych, miejscach, które przy średniowiecznych lochach wyglądały jak luksusowe kurorty. Przechodzili od wasza królewska mość do hej ty, trzymaj się z wiatrem szybciej niż zdążyli wypowiedzieć boskie prawo królów. Średniowieczni ludzie wierzyli, że trąd był skutkiem grzechu, Szczególnie tych, które królowie lubili najbardziej. Królowie zbyt chętni do posiadania kochanek nagle znajdowali się z nadmiarem zmian skórnych. Lekarze uważali też, że przyczyną może być pikantne jedzenie albo mięso z królika. Wasza mość, wasz nos nie odpadł przez bakterie. To na pewno przez tę ostrą potrawkę z królika z zeszłego wtorku. Popularnym leczeniem była kąpiel we krwi, która zapewne przynosiła zupełnie nowe problemy. Społeczne konsekwencje trądu były szczególnie brutalne dla monarchii. Średniowieczne prawo uznawało trędowatych za martwych dla świata. Król z trądem był w sensie prawnym chodzącym trupem. W niektórych królestwach organizowano specjalne ceremonie, podczas których trędowaci królowie uczestniczyli we własnym pogrzebie, zanim zostali zesłani na wygnanie. Ostateczna społeczna niezręczność. Wyglądać smutno na własnym pogrzebie, będąc wciąż żywym. Szpitale dla trędowatych, zwane lazaretami, powstawały w całej Europie, by pomieścić chorych. Dla króla przyzwyczajonego do pałacowego luksusu, te skromne placówki były szokującym spadkiem standardów. Większość lazaretów miała surowe zasady. Mieszkańcy musieli nosić charakterystyczne ubrania, dzwonić dzwonkami, by ostrzegać innych i nie mogli jeść z osobami zdrowymi ani ich dotykać. Królowie przechodzili od przynieście mi najdelikatniejsze jedwabie do oto obowiązkowy płaszcz trędowatego i dzwonek ostrzegawczy. Opis trądu w Biblii rzucał długi cień na średniowieczne rozumienie choroby. Księga Kapłańska mówi, że trędowatych należy wyrzucić poza społeczność, by żyli samotnie poza obozem. Ten religijny kontekst czynił z trądu nie tylko problem medyczny, ale i duchowy. Dla królów, którzy twierdzili, że rządzą z boskiego nadania, choroba postrzegana jako boska kara była politycznie katastrofalna. Współcześnie wiemy, że trąd powodują bakterie uszkadzające nerwy i skórę. Choroba nie jest bardzo zaraźliwa, potrzeba długotrwałego kontaktu, by się zarazić, ale średniowieczna higiena sprawiała, że kontakt z wszelkimi bakteriami był praktycznie gwarantowany. Ale trąd nie był jedyną chorobą, która spędzała sen z powiek średniowieckim królom. Czarna śmierć nie wybierała, nie zabijała tylko chłopów i pospólstwa, ale z tą samą bezwzględnością uderzała w monarchów. Jednego dnia król siedział na tronie, czując się doskonale, a trzy dni później królewski zarządca pogrzebów mierzył go do trumny. To, co czyniło czarną śmierć naprawdę przerażającą dla władców, to nie tylko sposób, w jaki zabijała, ale jak niepowstrzymana się wydawała. Królewskie straże mogły zatrzymać wrogie armie, ale nie mogły powstrzymać zarażonych pcheł ukrytych w ubraniach gości. Nawet najlepsze fosy w Europie nie mogły zatrzymać czegoś, co można było dostrzec tylko przez mikroskop. Królowie próbowali wszystkiego, by uciec przed zarazą.
Niektórzy całkowicie opuszczali swoje zamki, porzucając stolicę na rzecz wiejskich rezydencji. Edward trzeci z Anglii przeniósł cały swój dwór z Londynu, gdy wybuchła epidemia. Nic tak nie mówi, jestem z moim ludem, jak oglądanie, jak twoje królestwo płonie z bezpiecznej odległości. Inni decydowali się na odosobnienie. Królewska kwarantanna polegała na uszczelnieniu skrzydeł pałacowych i odmowie kontaktu z kimkolwiek, kto mógł być zarażony. Niektórzy władcy nie dotykali nawet listów ani dokumentów, dopóki nie zostały odkażone. To była średniowieczna wersja dystansu społecznego. Sześć stóp odległości oznaczało albo trzymać się z dala od innych, albo znaleźć się sześć stóp pod ziemią. Najbardziej szokującym aspektem czarnej śmierci były liczby. Między rokiem tysiąc trzysta czterdziestym siódmym a tysiąc trzysta pięćdziesiątym pierwszym zabiła od trzydziestu do sześćdziesięciu procent całej populacji Europy. Niektóre wsie zniknęły całkowicie. Dla królów oznaczało to rządzenie duchami, puste miasta, opustoszałe pola. Poborcy podatkowi wracali z pustymi workami, bo wszyscy, którzy mieli zapłacić, już nie żyli. Armie się kurczyły, bo żołnierze masowo umierali w marszu. Średniowieczna medycyna wszystko pogarszała. Zamiast pomagać, lekarze królewscy zalecali upuszczanie krwi, co tylko osłabiało już chorych pacjentów. Inne genialne zalecenia to picie octu, siedzenie w kanałach, by wypędzić złe powietrze oraz wcieranie cebuli we wszystko. Królowie płacili złotem za porady medyczne, które można streścić jako „a próbowałeś natrzeć to cebulą?” Zaraza tworzyła próżnię władzy w całej Europie. Gdy królowie umierali szybko, często prowadziło to do kryzysów sukcesyjnych. Wyobraź sobie próbę koronacji nowego króla, gdy nikt nie chce przyjść na uroczystość z obawy przed śmiercią. Niektóre rodziny królewskie niemal całkowicie wyginęły, a korona przechodziła do coraz bardziej odległych krewnych, gdy spadkobiercy kolejno umierali. Najdziwniejsze było to, że podczas gdy jedni królowie umierali, inni wykorzystywali zarazę do celów politycznych. Gdy rywalizujący władcy chorowali, ci, którzy przeżyli, szybko przejmowali ich ziemię. Nic tak nie mówi o średniowiecznej polityce jak czekanie, aż twój wróg dosłownie umiera, żeby odebrać mu terytorium. Średniowieczna polityka przypominała zasady z podwórka, tylko z większą liczbą koron i trupów. Pomimo całego swojego bogactwa i władzy, królowie średniowieczni odkryli, że złote korony nie chronią przed czarną śmiercią. Choroba była największym wyrównywaczem. Zabijała żebraków i monarchów z taką samą skutecznością. Królewska krew nie dawała ochrony przed ukąszeniami zainfekowanych pcheł. Reakcje królów na zarazę wiele mówiły o ich charakterze. Niektórzy porzucali swój lud i uciekali. Inni zostawali, by pomagać, ryzykując własne życie.
Niektórzy byli tak paranoiczni, że kazali stracić każdego, kto kichnął w ich obecności. Dosyć ekstremalna reakcja na zapomnienie zakrycia ust. Podczas gdy czarna śmierć uderzała nagle i bez litości, inna królewska choroba wolała działać powoli i z dramatyzmem. Oto gruźlica. Choroba, która zamieniała umieranie w sztukę. W przeciwieństwie do brutalnej skuteczności dżumy, gruźlica oferowała królom coś, czego nie dawały inne choroby. Czas na zaplanowanie spektakularnego finału. Gruźlica zabijała powoli. Królowie chorujący na tę dolegliwość nie umierali nagle. Oni znikali stopniowo, bladli i chudli z każdym mijającym miesiącem. Ten powolny upadek dawał im czas na uporządkowanie spraw, spisanie testamentu i przećwiczenie ostatnich słów. Nic nie mówi królewski majestat bardziej niż możliwość przeprowadzenia przesłuchań w sprawie tego, kto będzie świadkiem ostatniego tchnienia. Choroba niosła ze sobą charakterystyczny wygląd. Blada skóra, jasne oczy i zarumienione policzki. Cechy, które przez pewien czas stały się modne na europejskich dworach. Wyglądać, jakby się miało umrzeć na gruźlicę, było uznawane za atrakcyjne. Królowie i królowe dosłownie malowali się tak, by wyglądać na bardziej chorych. Spraw, żebym wyglądał tak, jakby mogło mnie zabraknąć na kolacji, ale wciąż atrakcyjnie. Gruźlica zdobyła wiele dramatycznych przydomków. Suchoty, biała plaga, a nawet kapitan śmierci. Jednak najciekawszy królewski pseudonim brzmiał Królewska choroba. Choć technicznie odnosiło się to do odmiany gruźlicy atakującej węzły chłonne na szyi, wierzono, że królowie potrafili ją leczyć dotykiem. Tak, dobrze przeczytałeś. Od średniowiecza aż do początku wieku osiemnastego ludzie wierzyli, że dotyk monarchy może uleczyć gruźlicę. Specjalne ceremonie zwane dotykaniem królewskiej choroby polegały na tym, że władca kładł ręce na chorych poddanych. Setki ustawiały się w kolejce z nadzieją, że królewska dłoń ich uleczy. W myślach króla zapewne brzmiało: oby to nie było zaraźliwe, oby to nie było zaraźliwe. Ludwik czternasty z Francji podobno dotknął ponad tysiąc sześćset osób podczas jednej sesji. To sporo rąk jak na jednego króla. Angielscy monarchowie rozdawali nawet specjalne monety zwane dotykowymi jako pamiątki z uzdrawiającego doświadczenia. Średniowieczna opieka zdrowotna, gdzie twoim ubezpieczeniem był dosłowny dotyk króla. Ironia losu, wielu królów samych zapadało na gruźlicę, co dowodziło, że ich magiczny dotyk wcale nie był tak cudowny. Chorobę mogli przekazać równie łatwo, jak twierdzili, że ją leczą. Dwory królewskie były idealnym miejscem dla rozwoju gruźlicy. Ciasne warunki, słaba wentylacja, stres, brak ruchu i styl życia władcy tworzyły idealne środowisko do rozprzestrzeniania się choroby. Wpływ gruźlicy na politykę był ogromny.
Król, który wiedział, że powoli umiera, mógł podejmować pochopne decyzje, zawierać nagłe traktaty pokojowe, szybko wydawać dzieci za mąż lub podejmować impulsywne decyzje dotyczące sukcesji. Niektórzy władcy, świadomi zbliżającej się śmierci, popadali w obsesję na punkcie pozostawienia po sobie dziedzictwa. Rozpoczynali kosztowne budowy albo wojny, których końca nie mieli szansy doczekać. Choroba mogła utrzymywać się latami lub dekadami. Królowie czasem sprawiali wrażenie ozdrowieńców tylko po to, by po kilku miesiącach znowu zachorować. Ta niepewność bardzo komplikowała planowanie. Następcy tronu mogli czekać dziesięciolecia na koronę, sami się starzejąc, podczas gdy ich gruźliczy ojciec wciąż oddychał. Wciąż jesteś królem, tak? No, świetnie, mówił może zawiedziony syn przy kolacji. Podczas gdy gruźlica dawała królom dramatyczne wyjście z życia, kolejna królewska choroba bardziej skupiała się na wyglądzie niż na finałowej scenie. Wygląd miał ogromne znaczenie dla średniowiecznych królów. Ich twarze widniały na monetach, obrazach i posągach w całym królestwie. A więc co mogło być gorsze niż choroba, która atakowała właśnie królewską twarz? Oto ospa, choroba, która z pewnością nie była mała w swoim wpływie. Ospa zaczynała się od gorączki, wymiotów i bólów głowy. Nic szczególnego jak na średniowieczne standardy. Ale potem następowało główne wydarzenie – pęcherze wypełnione ropą, pokrywające całe ciało, szczególnie twarz. Król z ospą przechodził od najpotężniejszego człowieka w sali do kogoś, kto wyglądał, jakby przegrał walkę z całym ulem. Gdy pęcherze w końcu się goiły, zostawiały po sobie głębokie, dziobate blizny, których nie dało się zakryć żadnym królewskim makijażem. Dla władców nie była to tylko kwestia zdrowia. To był kryzys wizerunkowy. Jak twarz pełna blizn mogła nadal uosabiać boskie prawo do rządzenia? Nagle nadworni artyści musieli wykazać się kreatywnością. Wasza mość, namalowałem was z twarzą sprzed ospy i dodałem jeszcze piętnaście centymetrów wzrostu i mięśnie, których nigdy nie mieliście. Niektórzy władcy, którzy przeżyli ospę, obsesyjnie ukrywali swoje blizny. Królowa Elżbieta Pierwsza słynęła z tego, że nakładała grubą warstwę białego ołowianego makijażu na ślady po ospie, co ironicznie doprowadziło ją do zatrucia ołowiem. Zamieniła blizny po ospie na powolne otrucie. W tym czasie standardy piękna dosłownie zabijały ludzi. Statystyki dotyczące królewskiej ospy były zatrważające. W samym tylko osiemnastym wieku choroba zabiła pięciu panujących monarchów europejskich. Jeszcze więcej przeżyło, ale z trwałym oszpeceniem. W dworach, gdzie ceniono piękno i doskonałość, ci, którzy przeżyli z bliznami, musieli zmierzyć się z innym cierpieniem. Ich twarze stały się symbolem słabości, a nie siły. To, co czyniło ospę szczególnie przerażającą, to sposób, w jaki się rozprzestrzeniała. W przeciwieństwie do trądu, który wymagał długiego kontaktu, ospa przemieszczała się łatwo. Wystarczyło oddychać tym samym powietrzem, co osoba zakażona. Bycie królem nic nie pomagało, gdy choroba nie uznawała pozycji społecznej.
Niektóre średniowieczne metody leczenia ospy wydają się dziś absurdalne. Jedną z popularnych metod była kuracja czerwona, otaczanie chorego króla czerwonymi przedmiotami, zawieszanie czerwonych zasłon wokół łóżka i owijanie go czerwonymi kocami. Lekarze mówili, wasza mość, to czego teraz najbardziej potrzebujecie, to więcej czerwieni. Oczywiście wystawiali za to rachunek na dziesięć tysięcy sztuk złota. Inne kuracje obejmowały upuszczanie krwi, gorące kąpiele i różne ziołowe mikstury. Żadna z nich nie działała. Tym, co w końcu przyniosło ulgę, była wczesna forma szczepienia. W wieku osiemnastym odkryto, że celowe zakażenie niewielką ilością materiału ospowego mogło zapobiec cięższemu przebiegowi choroby w przyszłości. Ospa tak przerażała rodziny królewskie, że gdy tylko szczepienia stały się dostępne, wielu królów i królowych ustawiało się w kolejce po ochronę, czasem wykazując większą odwagę niż ich poddani. Rozsądny król wiedział, że kilka dni dyskomfortu po szczepieniu to nic w porównaniu z życiem z oszpeconą twarzą. Ospa zmieniała plany sukcesji i bieg historii. Gdy młody następca tronu zachorował, całe królestwa wstrzymywały oddech. Śmierć oznaczała nową linię dziedziczenia. Przetrwanie, ale z bliznami, mogło oznaczać władcę, który miał trudności z utrzymaniem autorytetu. Tak czy inaczej, jeden przypadek choroby mógł zmienić losy całego kraju, podczas gdy ospa atakowała ciało od zewnątrz i zmieniała twarze władców na zawsze. Kolejna choroba uderzała od środka. Czas na królewski ból palca u nogi. Podczas gdy inne choroby przetaczały się przez królestwa, zabijając zarówno chłopów, jak i szlachtę, dna moczanowa była bardziej wybredna. Atakowała głównie bogatych i wpływowych, przez co zyskała przydomki takie jak choroba królów czy choroba bogaczy. Dlaczego królowie cierpieli na dnę częściej niż inni? Odpowiedź leży na królewskim stole. Dna jest spowodowana nadmiarem kwasu moczowego we krwi, który tworzy igiełkowate kryształki w stawach. Te mikroskopijne igły wywołują obrzęk i potworny ból. Jakby ktoś nieustannie dźgał twój duży palec u nogi maleńkim królewskim sztyletem. A co powoduje nadmiar kwasu moczowego? Wszystko to, co królowie uwielbiali. Mięso, owoce morza, alkohol i słodkości. Królowie średniowieczni dosłownie jedli się do kalectwa. Więcej wina, więcej bażanta, więcej dny. Królewskie menu było receptą na cierpienie. Zwykli ludzie rzadko chorowali na dnę. Po prostu nie było ich stać na potrawy, które ją powodowały. Ubóstwo średniowieczne miało więc swój jedyny zdrowotny plus. Ataki dny nadchodziły nagle. Król mógł położyć się do łóżka w doskonałym stanie, a obudzić się z bólem palca tak silnym, że krzyczał, gdy ktoś po prostu przeszedł obok jego łoża, wywołując drgania podłogi. Gwardia królewska dostawała nowe rozkazy: chronić króla przed zamachowcami, najeźdźcami i osobami chodzącymi zbyt ciężko w pobliżu królewskiej stopy.
Średniowieczne rozumienie dny było zaskakująco trafne. Lekarze wiązali ją ze stylem życia i dietą, nawet jeśli nie rozumieli mechanizmu choroby. Ich metody leczenia jednak nie były imponujące. Zalecali owijanie bolącego miejsca liśćmi kapusty, smarowanie go świeżym krowim łajnem albo picie mikstur z toksycznymi metalami. Wasza mość, radzę owinąć królewskiego palca kapustą, przykryć krowim nawozem, a potem wypić trochę rtęci. Poproszę pięćdziesiąt sztuk złota. Ograniczenia fizyczne, jakie niosła dna, znacznie utrudniały królewskie obowiązki. Wielu władców z tą chorobą stawało się mniej aktywnych. Nie mogli prowadzić armii do boju ani uczestniczyć w ważnych ceremoniach. Niektórzy byli noszeni w lektykach, bo chodzenie było zbyt bolesne. Od prowadzenia szarży na koniu przechodzili do bycia transportowanym niczym królewski bagaż. Źródła historyczne pokazują, jak bardzo dna paraliżowała życie władców. W ciężkich przypadkach królowie byli przykuci do łóżka przez tygodnie lub miesiące. Nadworni malarze opanowali szczególną sztukę. Portretowali tych władców w pozycji stojącej, heroicznie, podczas gdy w rzeczywistości ledwo mogli podejść do tronu. Moda królewska również się dostosowała. Pojawiły się specjalne buty dla chorych na dnę, z wycięciami na opuchnięte stawy. Najbardziej frustrującym aspektem tej choroby było to, że można jej było zapobiec. Wystarczyło pić wodę zamiast wina, jeść mniej mięsa i więcej się ruszać. Ale te zmiany w stylu życia kolidowały z samą ideą bycia królem. Bo jaki jest sens nieograniczonej władzy, jeśli nie możesz mieć nieograniczonych porcji pieczonego dzika? Dna tworzyła błędne koło. Ból prowadził do braku ruchu, co prowadziło do przybierania na wadze, a to pogarszało chorobę. Wielu monarchów piło jeszcze więcej, by radzić sobie z bólem, nie zdając sobie sprawy, że alkohol tylko pogarsza ich stan. Rada królewskiego lekarza, by pić mniej, była prawdopodobnie najczęściej ignorowaną poradą medyczną w historii. Dna była wprawdzie bolesna i krępująca, ale przynajmniej można było o niej mówić otwarcie. Następna królewska przypadłość była tak skandaliczna, że mówiono o niej tylko szeptem. Syfilis nie był po prostu kolejną chorobą królewską. Był skandalem opakowanym w bolesne objawy i przyozdobionym wstążką szaleństwa. Pojawił się w Europie około roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego piątego i szybko rozprzestrzenił się na królewskich dworach. W przeciwieństwie do innych chorób, ta niosła ze sobą domyślne oskarżenie. Syfilisem nie można było zarazić się przez złe powietrze czy skażoną wodę. Ta choroba wymagała wymiany płynów ustrojowych, co oznaczało królewskie sprawy alkowy. Tak, wasza mość, na pewno złapaliście to od siedzenia na zimnym tronie. Zdecydowanie nie od tej wizyty w domu publicznym w zeszłym miesiącu. Choroba przebiegała etapami, każde gorsze od poprzedniego. Najpierw pojawiały się wrzody, które król mógł ukryć pod szatami. Potem wysypki rozprzestrzeniały się po ciele. Trudniejsze do zakrycia, ale wciąż możliwe do ukrycia pod warstwami ubrań. Ale ostatni etap To było prawdziwe piekło. Po latach lub dekadach uśpienia syfilis atakował mózg, powodując demencję, zmiany osobowości i zachowania graniczące z obłędem. Powodowało to wyjątkowy problem polityczny. Gdy król zaczynał podejmować dziwaczne decyzje, dwór musiał się zastanawiać. To choroba czy po prostu typowa królewska ekscentryczność? Nadworni lekarze musieli rozwinąć specjalną umiejętność diagnozowania syfilisu bez użycia tego słowa. Królewskie zapisy medyczne stawały się arcydziełami kreatywnego pisania. Jego mość cierpi na nadmiar nocnego powietrza. Leczenie było niemal tak złe, jak sama choroba. Rtęć była głównym środkiem leczniczym, podawana w formie pigułek, maści lub parowych kąpieli. Toksyczny metal powodował ślinotok, wypadanie zębów i uszkodzenia nerek. Stąd powiedzenie noc z Wenus, całe życie z rtęcią. Królowie dosłownie ociekali bogactwem, a rtęć ściekała im z rozkładających się dziąseł. Wiele rodzin królewskich obawiało się, że syfilis zanieczyści ich linie rodowe. Choroba mogła przenosić się z matki na dziecko, tworząc całe pokolenia zainfekowanych monarchów. Niektóre dynastie wymierały w tajemniczych okolicznościach, inne rodziły potomków z wadami rozwojowymi lub chorobami psychicznymi, co sprawia, że historycy do dziś podejrzewają syfilis jako ukrytego winowajcę. Syfilis wpływał także na politykę zagraniczną. Zarażeni królowie, świadomi, że ich umysł wkrótce zawiedzie, podejmowali pochopne decyzje, przyspieszali podpisywanie traktatów, wypowiadali wojny. Inni, paranoiczni z powodu choroby, widzieli wrogów wszędzie i wydawali rozkazy egzekucji za domniemane spiski. Ściąć głowy nie znaczyło już sprawiedliwość, ale głosy kazały mi to zrobić. Królewskie nałożnice miały nowy zawodowy problem. Bycie faworytą króla oznaczało bogactwo i wpływy, ale także ryzyko zakażenia. Mądre nałożnice wymuszały wyłączność nie z zazdrości, lecz jako środek kontroli zakażeń. Inne zatrudniały własnych lekarzy, by badać potencjalnych partnerów króla przed zbliżeniem. Najdziwniejszy aspekt? W późniejszych stadiach syfilis wywoływał urojenia wielkościowe. A dla królów, którzy już uważali się za wybranych przez Boga, to była jak benzyna dolana do ognia boskiego prawa. Zarażeni monarchowie mogli ogłaszać się nieśmiertelnymi, twierdzić, że czynią cuda, albo że są bogami w ludzkiej postaci. Doradcy dworscy stawali przed delikatnym zadaniem zasugerowania, że być może jegomość jednak nie jest wcielonym Jowiszem. Publiczna wiedza o królewskim syfilisie mogła zrujnować reputację monarchy. Królestwa opierały się na silnych dynastiach, a co mogło być słabsze niż ród zarażony chorobą związaną z moralnym upadkiem? Monarchowie wydawali fortuny na ukrywanie swojej choroby, czasem wymyślając złożone historie tłumaczące, dlaczego nie mogą pojawić się publicznie lub dlaczego zawsze noszą rękawiczki, by ukryć wrzody.
Od bolesnych królewskich palców po tajemnicze wrzody na ciele, oto choroby, które sprawiały, że średniowieczni królowie drżeli pod swoimi koronami. Te dolegliwości nie tylko przynosiły ból, one zmieniały bieg historii, wpływały na sukcesję i obalały całe królestwa. Największym wrogiem, z którym mierzyli się monarchowie, często nie był rywalny król, lecz niewidzialne bakterie i wirusy, których nie mogła pokonać żadna armia.